Większość ludzi zna Mela Gibsona z jego legendarnej kariery filmowej, ale niewielu zdaje sobie sprawę z jego niezachwianej wiary. Pomimo tego, że jest gwiazdą Hollywood, często wybiera modlitwę zamiast prestiżu, ciszę zamiast skandalu. Jednak tego szczególnego dnia w samym sercu Los Angeles wydarzyło się coś, czego nie da się wyjaśnić. Coś, co sprawi, że nawet sceptycy zakwestionują wszystko, co wydawało im się, że wiedzą. Czy zwykła chwila refleksji może stać się świadectwem czegoś znacznie większego? I jak w konfrontacji z niedowierzaniem wiara może przeciwstawić się ciężarowi kpin? Odpowiedzi nie leżą w teoriach, ale w tym, co działo się na oczach obecnych. Kiedy wiara jest silna, nie trzeba jej bronić. Mówi sama za siebie. A kiedy jest poddawana presji, nie chwieje się, ale ujawnia swoją prawdziwą siłę. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci wzrastać duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zacznijmy od początku. Mel Gibson nie miał zamiaru zwracać na siebie uwagi tego dnia. Ze swoją Biblią w ręku szukał jedynie chwili samotności, cichego połączenia z Bogiem. Hałas miasta brzęczał wokół niego, gdy usiadł na wysłużonej drewnianej ławce w publicznym parku, przerzucając delikatne strony Pisma Świętego. Dla niego nie był to niezwykły nawyk, był źródłem spokoju, tarczą przed nieustannym chaosem świata. Lekki wietrzyk poruszał gałęziami nad nim, filtrując światło słoneczne w ulotne wzory na jego dłoniach. W oddali bawiły się dzieci, obok przechodzili biegacze, a przechodnie ledwo zwracali na niego uwagę. Dla zwykłego obserwatora był po prostu człowiekiem czytającym w parku, zagubionym we własnych myślach. Nie wiedzieli jednak, że ta chwila spokoju nie potrwa długo. Grupa młodych mężczyzn zbliżyła się, ich rozmowa była przeplatana sarkazmem i śmiechem. Początkowo tylko obserwowali z daleka, szturchając się nawzajem, szepcząc, ich oczy były utkwione w ikonie Hollywood. Następnie, ośmieleni swoją liczebnością, podeszli bliżej. Jeden z nich, uśmiechając się, szturchnął swojego przyjaciela, po czym odezwał się na tyle głośno, by Mel mógł go usłyszeć. Patrzcie, kogo my tu mamy, człowieka, który wciąż wierzy w bajki.
Inny zachichotał. Jakie to uczucie, gdy miliony dają się nabrać na tę historię, Mel. Ich słowa ociekały kpiną, ale Mel się nie wzdrygnął. Bez gniewu, bez pośpiechu, delikatnie zamknął Biblię i spojrzał w górę. Młodzi mężczyźni otoczyli go, a ich śmiech odbijał się echem po parku. Spodziewali się reakcji, złości, frustracji, może nawet kłótni. Ale Mel Gibson nie odpowiedział na ich wrogość wrogością. Zamiast tego po prostu się im przyglądał, a jego wyraz twarzy był spokojny i niezachwiany. Wszyscy doświadczamy chwil, w których wkrada się zwątpienie, gdy życie wydaje się przytłaczające i szukamy czegoś większego niż my sami. W takich chwilach zrozumienie i wskazówki mogą być światłem, które prowadzi nas naprzód. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występy Jezus. Ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Złap go teraz, zanim znikną edycje. Jeden z nich, ośmielony brakiem oporu, szydził. Daj spokój, Mel, nie mów mi, że nadal wierzysz w tę książkę. Wskazał na Biblię spoczywającą w rękach Mel. Inny wyciągnął telefon i nacisnął przycisk nagrywania. To powinno być zabawne, mruknął. Trzeci, wyższy od reszty, skrzyżował ramiona. Wiara to kula u nogi, oświadczył. Ludzie tacy jak ty kurczowo się jej trzymają, bo za bardzo boją się stawić czoła rzeczywistości. Mimo to Mel się nie odezwał, nie kłócił się, po prostu słuchał. Ale cisza ich zaniepokoiła. Poirytowany jeden z młodych mężczyzn wystąpił naprzód i szybkim ruchem sięgnął po Biblię. Jego palce ledwo musnęły okładkę, gdy Mel instynktownie zacisnął uścisk. Możecie sobie ze mnie kpić, powiedział spokojnym głosem, ale nie zabierzecie mi tego z rąk. Coś w jego tonie, niestanowczy, nieagresywny, ale absolutny, sprawiło, że się zawahali. Chwila napięcia zagęściła powietrze między nimi. Nagle przez park przetoczył się podmuch wiatru. Liście rozsypały się w wirujące wzory, gałęzie nad nimi zakołysały się gwałtownie i przez krótką chwilę mieli wrażenie, że powietrze wokół nich się zmieniło. Śmiech ucichł. Sceptyk, który próbował chwycić Biblię, cofnął się o krok i opuścił rękę do boku. Na jego twarzy pojawiło się zwątpienie. Pozostali wymienili niepewne spojrzenia. Jeszcze kilka chwil temu byli tak pewni siebie, tak pewni swoich kpin. Ale teraz coś niewytłumaczalnego unosiło się między nimi. Coś niewidzialnego, ale niezaprzeczalnie obecnego.
Mel, wciąż siedzący, powoli podniósł Biblię. Jego spojrzenie było niewzruszone. Ta księga to nie tylko atrament na papierze, powiedział. Ona żyje. Zawiał kolejny podmuch wiatru, tym razem silniejszy. Drzewa szeleściły, powietrze było gęste od niewypowiedzianego ciężaru. A potem stało się coś jeszcze, coś, czego żadne z nich nie mogło zignorować. Chwila rozciągnęła się między nimi, ciężka, nieprzerwana. Młodzi mężczyźni, którzy kiedyś tak chętnie szydzili, teraz stali w niespokojnej ciszy, a ich miny wahały się między rozbawieniem a czymś większym, czymś niewypowiedzianym. Wiatr nie ustał. Jeśli już, to przybrał na sile, wirując wokół nich, jakby samo powietrze niosło ze sobą jakąś obecność. Wtedy Mel podniósł się na nogi, nie spieszył się. Jego ruchy były rozważne, niezachwiane. Biblia spoczywała mocno w jego dłoniach, a on podniósł wzrok ku niebu. Myślicie, że ta księga to tylko iluzja, kula u nogi dla słabych? Powiedział, a jego głos był spokojny, niosąc się przez niespokojne powietrze. Ale ja wam mówię, trawa usycha, kwiat więdnie, ale słowo naszego Boga przetrwa na wieki. Izajasza 48. Słowa rozbrzmiały z siłą, której żaden z nich się nie spodziewał. Najwyższy z nich, ten, który chwilę wcześniej mówił z taką pewnością, odetchnął niespokojnie. Pozostali przesunęli się w miejscu, w którym stali, spoglądając na siebie nawzajem, jakby czekając, aż ktoś przerwie dziwne przyciąganie tej chwili. Wielu przechodzi przez życie w poszukiwaniu prawdy, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Dlatego właśnie powstał ten e-book, aby zapewnić jasność i refleksję tym, którzy jej szukają. Kopie szybko się kończą, więc sprawdź link w przypiętym komentarzu, zanim będzie za późno. Ale zanim ktokolwiek zdążył się odezwać, wydarzyło się coś jeszcze. Światło słoneczne, które przez całe popołudnie było przyćmione przez gęste chmury, przebiło się pojedynczym, przeszywającym promieniem. Padło bezpośrednio na Mela, rzucając blask na jego postać. Strony jego Biblii mieniły się, jakby odbijały światło spoza tego, co było widoczne. Jeden z młodych mężczyzn przeklął pod nosem, cofając się. Inny chwycił mocniej swój telefon, wciąż nagrywając, ale teraz drżącymi rękami.
To niedorzeczne, mruknął jeden z nich. To tylko zbieg okoliczności. Ale nikt nie odpowiedział. Ciężar w powietrzu był zbyt duży, by go odrzucić. Wyraz twarzy Mela się nie zmienił. Nie musiał się kłócić. Nie musiał niczego udowadniać. Po prostu pozwolił, by ta chwila mówiła sama za siebie. Wtedy spadła pierwsza kropla deszczu. Nie burza, nie mrzawka, tylko pojedyncza kropla lądująca na grzbiecie dłoni sceptyka, który próbował zabrać Biblię. Spojrzał na nią zdezorientowany, pocierając ją kciukiem, jakby chciał się upewnić, że jest prawdziwa. Potem nastąpiły kolejne krople, najpierw powolne, potem coraz szybsze, spadające tylko nad małym okręgiem, w którym stali. Reszta parku pozostała nietknięta. Rozproszone krople deszczu przyspieszyły, ale nad parkiem nie zapowiadało się na burzę. Wyglądało to tak, jakby samo niebo postanowiło zareagować. Młodzi mężczyźni zastygli w bezruchu, a ich drwiące uśmiechy zastąpił niepokój. Sceptyk, który próbował przejąć Biblię, wytarł wilgotne dłonie o dżinsy, a jego pewność siebie została zachwiana. Mel pozostał nieruchomy, z twarzą lekko pochyloną ku górze, z oczami odbijającymi złoty odcień słońca przebijającego się przez chmury. Jego uścisk na Biblii był mocny, ale delikatny, jakby trzymał coś znacznie większego niż papier i atrament. Widzisz deszcz i zastanawiasz się, czy to przypadek, powiedział niezachwianym głosem. Ale ja wam powiadam, on daje deszcz na ziemię i zsyła wody na pola. Job 5:10. W chwili, gdy to powiedział, ciepła mrzawka ustała tak nagle, jak się zaczęła. Ani jedna kropla nie dotknęła ziemi poza małym kręgiem, w którym stali. Uświadomienie sobie tego faktu spadło na nich jak niewidzialny ciężar. Jeden z młodych mężczyzn spojrzał na swojego przyjaciela, jego głos był niepewny. To szaleństwo. Nie, sprostował Mel, jego ton był spokojny, ale stanowczy. To jest prawda. Drzewa szeleściły, gdy przetoczył się kolejny powiew wiatru, ale samo powietrze było inne, naładowane czymś wykraczającym poza to, co naturalne. A potem z góry pojedyncze białe piórko dryfowało w dół. Kołysało się delikatnie, niesione niewidzialną siłą wiatru, zanim wylądowało bezpośrednio na otwartych stronach Biblii Mela. Młody mężczyzna, wciąż trzymając telefon, powoli go opuścił. Ręce mu drżały.
Powiedz mi, że to tylko zbieg okoliczności, mruknął najwyższy z nich. Ale nikt tego nie zrobił. Sceptyk, który pierwszy zabrał głos, przełknął ciężko. Jego umysł szukał wyjaśnienia, ale serce szeptało coś zupełnie innego. Przez całe życie wyśmiewał wiarę, odrzucał cuda jako głupotę. Ale stojąc tam, otoczony przez coś, czego nie mógł ani kontrolować, ani zrozumieć, pewność, której kiedyś się trzymał, zaczęła pękać. Dla tych, którzy kiedykolwiek zastanawiali się nad tym, co jest poza nim, ten e-book oferuje cenne spostrzeżenia i głębsze zrozumienie. Nie pozostało już wiele egzemplarzy, więc pamiętaj, aby pobrać swój, póki jeszcze możesz. Białe pióro pozostało na stronach, nietknięte przez wiatr. Cisza rozciągała się, jakby sam świat czekał na to, co nadejdzie. Nie zakłócił jej żaden podmuch. Sceptyk, który kiedyś szydził z wiary, teraz wpatrywał się w nią. Jego oddech był płytki, a umysł szalał. Zacisnął pięści, jego knykcie pobielały, jakby próbował uchwycić się czegoś, czegokolwiek, co mogłoby wyjaśnić to, co się działo. Ale nie było żadnych wyjaśnień. Spojrzenie Mela ani na chwilę nie drgnęło. Lekko uniósł Biblię, pozwalając pióru bezpieczniej spoczywać na jej stronach. Następnie głosem jednocześnie łagodnym i niewzruszonym powiedział: Czyż nie sprzedaje się dwóch wróbli za jednego pensa? A jednak ani jeden z nich nie spadnie na ziemię poza opieką Ojca waszego. Mateusza 10:29. Jeden z młodzieńców poruszył się niepewnie. Nie po to tu przyszli. Spodziewali się sceny, kłótni, mężczyzny próbującego się bronić. Zamiast tego zostali skonfrontowani. Nie słowami, ale czymś, czego nie potrafili wyjaśnić. Sceptyk cofnął się o krok, a serce waliło mu w uszach. Przez całe życie szczycił się logiką, rozsądkiem. Wiara zawsze była dla niego słabością, ucieczką dla tych, którzy nie chcieli zmierzyć się z rzeczywistością. Ale to było coś innego. Nagłe ciepło wypełniło powietrze. Nie ciepło, nie dyskomfort. Coś głębszego, coś kojącego, jak uścisk niewidzialnej obecności. Jeden z pozostałych młodych mężczyzn gwałtownie odetchnął. Nie podoba mi się to, mruknął, pocierając ramiona, jakby próbował otrząsnąć się z tego uczucia. Ale Mel nie patrzył na niego. Jego oczy były utkwione w sceptyku, tym, który próbował zabrać Biblię. W jego spojrzeniu nie było osądu, a jedynie zrozumienie. Szukasz czegoś, nawet jeśli jeszcze tego nie wiesz, powiedział.
Sceptyk zacisnął gardło. Chciał się roześmiać, odrzucić to, nazwać zbiegiem okoliczności. Ale słowa nie chciały przyjść. Ponieważ w głębi duszy, w miejscu, do którego rzadko się zapuszczał, wiedział, że Mel ma rację. Wtedy po raz pierwszy, odkąd to wszystko się zaczęło, odezwał się nie z kpiną, nie z pewnością siebie, ale z wahaniem, z niepewnością. Co jeśli chciałbym wierzyć? Oczy Mel złagodniały. Widział to, bitwę szalejącą wewnątrz sceptyka. Nie była to walka z logiką czy rozumem, ale z czymś znacznie głębszym. Wieloletnie niedowierzanie, mury zbudowane, by nie dopuścić wiary, zaczynały pękać. Ręce młodego mężczyzny lekko drżały, gdy patrzył w dół, unikając spojrzenia Mela. Jego umysł krzyczał o ucieczkę, ale coś w nim trzymało go w miejscu. A gdybym chciał wierzyć? Jego własny głos brzmiał dla niego obco, jakby ktoś inny wypowiedział te słowa. Przez lata był pewien swoich przekonań, ale teraz, stojąc w tym momencie, wszystko wydawało się inne. Czasami wystarczy odpowiednia perspektywa, aby wszystko zmienić. Dokładnie to zapewnia ten e-book. Zdobądź swoją kopię, zanim znikną. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. Mel nie odpowiedział od razu. Pozwolił, by pytanie zawisło w powietrzu, pełne znaczenia. Następnie, nie przerywając kontaktu wzrokowego, powiedział: Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Jana 20:29. Słowa wylądowały jak szept i grzmot jednocześnie. Sceptyk ciężko przełknął. Wszystko w nim chciało to odrzucić, odrzucić tę chwilę jako nic więcej niż iluzję. Ale nie mógł zaprzeczyć temu, co poczuł, temu ciepłu, temu niewytłumaczalnemu ciężarowi w powietrzu. Jeden z jego przyjaciół przesunął się obok niego zaniepokojony. Hej, stary, chodźmy już, to jest dziwne. Ale on się nie ruszył. Zamiast tego zrobił coś, czego żaden z nich się nie spodziewał. Wyciągnął rękę powoli, z wahaniem w kierunku Biblii. Tę samą księgę, z której kpił. Tę samą, którą próbował zabrać siłą. Mel nie odciągnął jej. Po prostu trzymał ją tam, nieruchomo, jakby czekał. Palce młodego mężczyzny otarły się o wytartą skórzaną okładkę i w chwili, gdy jego skóra zetknęła się z nią, coś w nim pękło. Z jego ust wyrwał się ostry wdech.
Poczuł to. Coś prawdziwego, coś żywego. Łzy napłynęły mu do oczu, zanim zdołał je powstrzymać. Spędził lata na wyśmiewaniu wiary, ale w tej chwili nie miał już nad nią kontroli. Jeśli ta wiadomość dała ci do myślenia i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super podziękowanie. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Zacisnął szczękę, jakby z tym walczył, ale wojna była już przegrana. Kolana mu się ugięły. Upadł na ziemię, ręce chwyciły go za głowę, a oddech wydobywał się nierównymi sapnięciami. Nie tylko coś czuł, ale był rozdzierany. Jeden z jego przyjaciół zrobił krok do przodu, a w jego oczach pojawiła się troska. Wszystko w porządku? Ale młody mężczyzna nie odpowiedział. Nie mógł. Ponieważ po raz pierwszy w życiu nie szukał dowodów, nie domagał się dowodów. Doświadczał wiary. Mel uklękła obok niego, delikatnie kładąc dłoń na jego ramieniu. Nie musisz zrozumieć wszystkiego od razu, powiedział. Musisz tylko zrobić pierwszy krok. Pojedyncza łza spłynęła po policzku sceptyka. A potem z góry delikatne światło ponownie przebiło się przez chmury.